Ja poczekam, aż od mnie odpłyną.
Ale możemy się obrócić.
Strzelasz do nich?
Ej.
Tak czy nie?
Jeżeli oni nie strzelą, to nie.
Nie strzelają.
To nie, zostaw ich.
A, nie ma nigdzie.
Kurwa, nie mów mi, że Flameheart jest na tym.
Nie ma Flamehearta.
Jest Flameheart.
A, dobra. Odpuszczamy, odpuszczamy ten dziennik, odpuszczamy.
Robimy Flamehearta od razu.
Wiesz co? Być może szkielety będą nas ciągle nękać. Coś tak podejrzewam.
Możliwe.
Może to są konsekwencje pokonania portu ich.
Dobra, yy, postaw żagle. Pokaż mi zapasy. Deska z drewnem. Czy ten?
Nie.
Na pewno to chcę. Na pewno.
No, w sumie można spróbować tego Flamehearta, ale najpierw szkielety. I git. I jak tam?
No, pozabijałem wszystkich.
Dobra. Obrót, zostaw tylko statek, żebym mógł postrzelać do nich. To za chwilę.
No, strzelaj.
Nie mam szak. Jak?
A.
Dobra, prawie.
Zabili mnie.
A. A.
Tak żałuję, że nie mam beczki. Tak by się przydało. Znaczy, ja lubię robić kamikadze. To jest śmieszne tak wysadzanie ludzi.
O, o, jak wrócisz, to od razu wodę bierz.
Ok.
Dobra, zapomnij, ty strzelasz.
Ok. Do dział Deli. Zaraz będzie. Pytanie, ty chcesz prowadzić, czy ja mam prowadzić?
Mm, co wolisz? Bo mi...
No, nie wiem, ja pamiętam, że jak strzelałem tam, jak pływaliśmy z Ksolexem, czy tam Bibim, nie?
Kija tam. To?
To, że mi strzelanie dobrze wychodziło.
To, to możesz.
Za chwilę będzie.
Widzę.
Strzela.
I dostajemy
Dobra. Idę z dziury. Co?
dużo tych statków.
No. Ej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Podpalająca!
Dobra, ty rób swoje.
Czekaj, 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 czekaj. Ty, bo wpływamy w statek.
A, nie widziałem go. Dobra.
Ajaj. Ajaj, to zaboli.
Dobra, posterujesz chwilę? Jeszcze to nie zgaszone?
No nie. Jak miałem niby sterować?
No, nie strzelać, tylko posterować.
O, w dupę.
Mówiłem ci to. Dla mnie to jest... Jeszcze ewakuacja, co ty na to?
No, chyba tak. Deski, dawaj deski. Strzelaj. Ognia, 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 ognia!
Brak kul.
Dobra, nie ma co.
O. Odpuśćmy sobie na razie tą szczękę.
Nie, fuck, nie tak, nie tak! Kurwa, w dupę jego mać! Podnoś! Nie tak to chciałem zrobić, ja pierdolę. Wal, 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 wal.
Jeden naprawię.
Zmień się... Dobra. Wal. Celuj bardziej z wyprzedzeniem. Biegnę pod pokład.
Eee, nie, ty pilotuj, ja, mi lepiej wychodzi. I tak trzeba poza zasięgiem już. Znaczy, albo ty rób. Ja wolę być pod pokładem, okej?
Dobra.
Mi lepiej to idzie.
Wyżej, wyżej, wyżej.
Trafiłem.
Jak ci kul zabraknie, to się zmieni po prostu ze mną.
Skończyło się.
Koniec. Steluj. Kręć w lewo, kręć w lewo, kręć w lewo.
A.
Kręć w lewo.
Dobra. Dobra, już, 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 już.
Dobra. Prawo, w prawo, w prawo nas kręć.
Trafiłeś, tak.
Prawo, prawo, prawo.
Dobra, dobra. Proszę.
Dobra, starczy, starczy.
Teraz w lewo.
Nie, nie, stój, stój w miejscu.
Dobra, stoję. Dobra, ty strzelaj. Ja biorę deski.
Padł.
A. Dobra, podpin ten.
Dobra, płynie, płyniemy po tamten lód.
Dobra, ty płyń, ty płyń, ja będę naprawiać. A, dobra.
Jest co naprawiać?
Nie, myślałem, że to złapie nas pod końcówkę.
Nie.
Eee, dobra.
Uwaga, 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 dostajemy mocny ostrzał.
Uciekaj, uciekaj. Nie strzelaj. E, pomocy, pomocy. Na dół pomocy, szybko. To nie my.
Czekaj, muszę zmienić kurs.
Dobra.
Uwaga.
Brak dziury, brak dziury.
Dobra. Dobra wiadomość.
Trochę skręcam w lewo. Strzelaj. A dobra, idę.
To jest. Powoli nam żagiel.
Aha. Dobra.
Dobra, padł. Dobra, podnoś, podnoś.
Pomóż.
Czekaj, łatam. Łatam żagiel.
Dobra, sprawdzę, czy nic nie ma od dołu. Jest. A z muzyka mi się znowu przerwanej.
Ale jakie dobre.
Zaczyna się. Flagowe przypłynęły znowu.
E, to ostatnia fala chyba, tak? Nie, czy to pomiędzy było falami?
Chyba pomiędzy.
Tamten etap. Nie, jest czerwony jakiś.
Tak, to jest flagowy jego.
Czyli główny boss, tak? Nie.
Mhm, chyba tak.
dwadzieścia strzałów. Strzelają.
Ja strzelam.
Trochę prawo, czy nie?
No.
Dobra, strzelaj już. Bo ty masz lepszego strzela. Ja jestem mistrzem łatania.
I refuse to be defeated by you! I will never admit defeat! You won't last forever!
dziesięć potrzeba na niego.
Wiem. Uwaga, wbije się w nas.
E, ewakuacja! Pomóż mi, pomóż mi. Musisz mi pomóc. Padamy, padamy już, padamy już.
To jest. Dobra, ty łata, ja wybieram wodę.
Myślałem, że tylko z jednej strony będą dziury. Ja nie mogę, jakie emocje.
Dobra, dobrze jest.
Emocje jak na grzybach. E, pomocy, pomocy. To samo.
Dasz radę.
Nie dam rady, już, już tonę. Ja nie mam jak łatać dziury. No, jak jeden statek wejdzie, no to jest tylko, mam wybór pomiędzy łataniem a wylewaniem. Od...
Kręcimy się, będą mieli trudniej nas trafić. Au.
Wiesz co?
Uwaga, dostaniemy.
Dawaj zagreb w dół. Zagreb w dół. Odpłyńmy trochę, znaczy płyńmy trochę.
I refuse to be defeated by you.
Wysoko, wysoko mierz. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Uwaga.
Brak kul. Jedę sprawdzić, czy nie mamy dziur.
Dobra. Nie, teraz mamy. Deli... Weź szybko mi przybiegnij, zgaś. Tak, kule.
E, idzie na nas.
Wiem.
Boję się już, że nas przyłoży.
Dostaniemy w rufę.
E, e, pomocy, pomocy, pomocy. Nie dam rady.
Czekaj.
Nie dam rady. Jeszcze dziur jest.
Dobra, biegnę.
Ja łatam, ja łatam.
Wy... Wybieram, a ty łataj. Nie, trzym, yy, trzymaj kurs. Lekko w prawo się obracaj. No i...
Dobra, podpłyń do tamtej skrzyni.
Deli, jesteśmy zajebiści.
Nie wiem, jak to się udało.
Enjoy your victory, little vessel. Until next time.
Z jednego rana zrobić port i Flamehearta pod rząd.
Ta, a nie robić opowieści.
Nie skończyć opowieści, tak?
E, a ciekawe, czy te, a co daje reputacja u niego? Jakie nagrody?
E, no to, że jak później zdejmiesz banderę, to dostaniesz kasę.
O. Tak z ciekawości, jakie są nagrody?
A, no to szczerze? Nie wiem. Fajnie, przecież te, ten statek się długo pali.
Zanim on się zatopi, to wiesz, to trochę minie.
A, tylko gdzie są stroje?
Mm, wiesz co? Chyba... Nie, nie przy mnie. Ale gdzieś to było.
Hmm. Nigdzie nie widzę.
Dobra, poczekaj, aż się zatopi i pójdzie wtedy w normalnym porcie sobie zobaczysz. Albo czekaj, wiem co zrobię. Ja nie, że coś, ale płyniesz. Żegnaj.
A jak są emotki właśnie?
Yy, przytrzymujesz Y. Była z ciebie dobra łajba. Mm. No zatoń.
Nie za to nie. <laughs>
Nie no, dziury już się w niej robiły.
No, tam powoli ciągało. Oho, chyba już.
O, chyba już właśnie zaczyna. Jo. Chyba już się wlało na pół piętro.
Tak.
Mam wrażenie.
To tak, sto to tak stoi.
Jo. Jo, idzie na dno. Żegnaj.